Mam tutaj paczuchę, która jest warta 1500 zł. Bo ja przez prawie całe życie nie nosiłam strojów kąpielowych, dlatego że po prostu wstydziłam się swojego ciała. Ale się jaram, serio, ja nawet nie wiem, czy ja je brałam, jeśli mam być szczera, ale jak mam, to nie narzekam. Więc słuchajcie, tą sukienkę będę mogła oddać którejś z was. Hejka moi drodzy, słuchajcie, mam tutaj paczuchę, która jest warta 1500 zł. A co jeszcze lepsze, dostałam ją za darmo, tak można powiedzieć, że w sumie za darmo, dlatego że dostałam ją w prezencie, nie, w prezencie dostałam taki kod rabatowy, no i za ten kodzik mogą sobie kupić właśnie rzeczy do 1500 zł, więc moi drodzy, dzisiaj przychodzę do was z ogromnym try on haulem. Serio, to jest tak mega ciężkie, że to jest hit. Mam nadzieję, że nie mówię za cicho, ale jak to nagrywam, to jest po 22. O, już pozwólcie, że zdejmę kolczyki, ale tak mi bolą uszy, bo one są mega ciężkie, ja już się cały dzień noszę. Jest po 22, słuchajcie. A moja mama już powoli tam idzie spać, więc nie chcę jej... Ała! O niej chyba mi będzie krew lecieć z tego ucha. Czuję to. A nie chcę już budzić mojej mamy, ale z drugiej strony bardzo chcę nagrać dzisiaj już tego haula, bo nie muszę go nagrywać dzisiaj ze względu na to, że w sumie na jutro nie muszę wstawić żadnego odcinka, ale po prostu tak, tak chcę już przymierzyć te rzeczy i wiedzieć, co będę chciała, co będę chciała zostawić, co będę chciała mieć. Też tak myślałam, że jeśli coś mi się po prostu nie za bardzo na sobie spodoba, to może będę chciała wam oddać, bo naprawdę z jednej strony no fajnie, że dostałam ten właśnie kupon na 1500 zł, ale z drugiej strony szczerze, w 100% szczerze, mi jest trochę głupio przez to i po prostu tak, nie wiem, czuję troszkę potrzebę podzielenia się tym z wami, ale dobra, moi drodzy, my już nie gadamy, tylko przechodzimy do haulowania. Ale się jaram, serio, to jest chyba z 30 rzeczy, tak jak zamawiałam, to było 30 rzeczy i na samym początku możemy w sumie zacząć, dobra, nie, od czego by tu zacząć, kurde, nie wiem, dobra, nie wiem. Dobra, to może zacznijmy od torebek, bo są dwie torebki, słuchajcie. Dobra, torebka prezentuje się tak, mega mi się podoba i była, słuchajcie, tak ogólnie to ona za 79,99, więc kurczę, w sumie jak na torebkę powiem wam tak szczerze, jeśli mam być szczera, dla mnie to jest trochę drogo, ale to dlatego, że ja teraz kupuję prawie ciągle w lumpach, co nie? I dla mnie wszystko, co nie wiem, jest powyżej jakiejś tam określonej kwoty, jest po prostu drogi, bo na przykład tą sukienkę dorwałam za 5 zł, w sieciówce pewnie, nie wiem, za 120, więc wiecie, no trochę inaczej patrzę na te ceny, ale wydaje mi się, że ogólnie jak za torebkę z takiej sieciówki git jest 80 zł, myślę, że tak. A jeszcze słuchajcie, jeśli chodzi o drugą torebkę i kolejna druga torebka jest, słuchajcie, taka oto niebieska. Ma ona taki trochę dziwny materiał, ale w sumie podoba mi się bardzo i ma fajną, patrzcie, jakie ma fajną regulację tutaj. Ekstra, ekstra. Prezentuje się ona tak, jak będę gdzieś iść. Potrzebowałam, znaczy, potrzebować. Nie, potrzebowałam w sumie jakiejś innej takiej kolorowej torebki, bo mam brązową, czarną i białą, a teraz mam jeszcze szarą i mam jeszcze niebieską, a fajnie jest mieć właśnie jakąś taką Kolorową torebkę i ona była za 59,99. No bym takiego zrobiła tańszą. Tamta moim zdaniem na więcej pieniędzy zasługuje. No ale jak na razie jestem bardzo zadowolona z tych oto sukienek. Kupiłam również, słuchajcie, stroje kąpielowe. Na razie kupiłam tylko na takie zobaczenie po prostu, jakie rozmiary są na mnie dobre, bo ja przez prawie całe życie nie nosiłam strojów kąpielowych, dlatego że po prostu wstydziłam się swojego ciała. Ale teraz już ten etap jest na szczęście za mną i się go nie wstydzę, więc wzięłam strój kąpielowy takie, chociaż aby zobaczyć, jaki rozmiar po prostu dla mnie będzie dobry. I tak, wzięłam takie różowe majtki bikiniowe, nie wiem, bikini to to, ale no wiecie, po prostu taki dół od stroju kąpielowego, ale jeszcze mam taki w takim samym kolorze inny dół, który również jest, słuchajcie, do pływania, tylko w formie takich spodenek i wydaje mi się, że to jest fajne, na przykład jak właśnie jest się na jakichś wakacjach i chce się później gdzieś, nie wiem, albo jest się na jakimś aquaparku i albo no nie, ale po prostu jest się na jakichś wakacjach, chce się później pójść do jakiejś restauracji, dajmy na to. No mi o wiele bardziej komfortowo będzie w czymś takim iść do restauracji od razu po plaży niż w takim, chociaż no to też jest śliczne, tak, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Do tego mamy, słuchajcie, taką górę różową, taki strój, tutaj taki może basic, ale tu ma mega ładny i taki przepiękny stanik, w sensie on mi się o wiele bardziej podoba niż tamten o różowy. Jakbym wiedziała, że taki cudowny będzie, to bym wzięła ten taki jaskrawy, znaczy jaskrawy, no ten taki mocny różowy w takim samym odcieniu. I słuchajcie, ta góra stanika była za 39,99. Bardzo mi się w ogóle podobają takie różowe kolory. Mogę Wam zdradzić, że 26 czerwca idę do fryzjera i chcę właśnie zrobić coś kolorowego, nowego z włosami. Dlatego
Update zrobiłam, słuchajcie, różowe końcówki, ale po chyba 3 dniach mi się zmyły i już tak naprawdę prawie ich nie widać, więc trochę smutno, no ale naprawdę efekt początkowy był fajny.
że właśnie też na mojej bucket liście, summer bucket liście, jedną z zadań jest zrobienie czegoś nowe włosy, o nowe włosy, ale nie takie, wiecie, że o, tylko podęte końcówki, nie, tylko takie właśnie, na przykład jakiś nowy kolor dodać. Już zrobiłam dzisiaj to pierwsze zadanie, rozdanie 3 przypadkowym osobom na ulicy kwiaty. Tak naprawdę to rozdałam 4, ale chyba to nawet lepiej, jak po prostu więcej osób się cieszyło. I jak już jesteśmy przy takich rzeczach związanych z dodatkami, jeszcze nie przeszliśmy do ubrań, no to słuchajcie, teraz lecimy z biżuterią. A na pierwszy ogień leci, słuchajcie, taki piękny naszyjnik. Mamy taki przepiękny naszyjnik, słuchajcie, mega jest. On kosztował 35,99. Z dalszych dodatków, słuchajcie, mamy taki zarąbisty pasek. Ja go kupiłam i nie z myślą tego, aby po prostu wiązać na niego spodnie, tylko aby sobie brać go gdzieś tak, nie wiem, naokoło brzucha. Po prostu nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi, ale czasem nawet do sukienek takie paski pasują, że po prostu bierzesz je dookoła brzucha i one tak fajnie dodają po prostu dla stylizacji, co nie, że tak o, jakoś czekajcie, bo jakoś na przykład tak o, rozumiecie, o co chodzi? No i moim zdaniem to fajnie często dodaje, czy tam do jakiejś spódniczki, czy nawet jak ma się spodnie z niskim stanem, po prostu coś takiego na brzuch, to moim zdaniem mega fajnie wygląda, więc bardziej bym to stosowała do tego właśnie niż do takiego po prostu wiązania spodni. I ten pasek kosztował 29,99. Tak się jeszcze prezentuje z bliska, taki łańcuch za 40 koła.
Ona wpatrzona to reakcja łańcuchowa. 7, 6, 0, a nie 5, 8, 5. Wszystko co poniżej to nie złoto, tylko rtęć. O, później mamy taką, słuchajcie, przesłodką kosmetyczkę. To jest chyba kosmetyczka, a nie piórnik. No, w sumie piórnik w kropie, a no nie, to jest możliwe, ale no nie w czerwcu, tak? Mamy taką przesłodką kosmetyczkę. Ej, czemu to jest tak? Aha, to co? Jajko sadzone, śpi pod bekonem. Czy to nie jest urocze? Ja to wymieniam, ja zaraz wymieniam, bo na razie to moje kosmetyki, słuchajcie, leżą w takim pudełku. Co prawda jest bardzo ładne, ale zgubiłam gdzieś kosmetyczkę, a nie miałam, no to teraz już mam nową superową kosmetyczkę. Możecie dać znać, jaki rodzaj jajka <laughs> lubicie najbardziej. Sadzone, na miękko, jajecznica, gotowane, co jeszcze tam? Omlet. No dobra, oczywiście was naprawdę spytałam o to, jaki rodzaj jajka najbardziej lubicie, ale to nie jest głupie pytanie. To nie jest głupie pytanie, po prostu to jest pytanie takie, dzięki któremu lepiej się poznamy. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Myślę, że jest pojemna, więc git. I chyba już będziemy przechodzić do, słuchajcie, moi mili, kochani, sympatyczni, do ubrań, bo z tego, co ja tu widzę, to już nie ma tych. Ja wam powiem, że się bardzo cieszę, bo te ubrania już mnie kuszą, nie powiem, no kurde. Dobra, no to od czego możemy zacząć? To może zacznijmy od sukienek. Jak jestem teraz ubrana w sukienkę, to zacznijmy od pierwszej sukienki. O, ona mnie bardzo ciekawiła, ona mnie bardzo ciekawiła, słuchajcie. Więc pierwszą mamy taką sukienkę. Mnie bardzo urzekł jej wzór, bo jest mega ładny, ale wam powiem szczerze, taki materiał średni. Znaczy, no dobra, może nie, w sumie nie wiem, ale taki, no średni w sumie, znaczy nie, ej, a to nie jest niemiłe, że ja się przyczepiam do materiału, no nie, po prostu nie jest moim zdaniem jakiś super ekstra, ale dobra, zobaczymy, przymierzmy ją. O, w ogóle ona jest zapinana na zamek, fajne, fajne. I to jest, słuchajcie, rozmiar M, nie wiem, czy nie będzie odrobinkę za duża, tak z tego co widzę, w sensie za duża to za duża, może nie jest za duża, ale po prostu za długa, a ja tam lubię długie, dobra, moi drodzy, a poza tym w mojej summer bucket liście mam za zadanie przerobić jakiś z ubrań, więc co, kto wie, a do tego by pasował taki dół poszarpany, co nie? O kurde. I ta sukienka, słuchajcie, kosztowała 89,99, rozmiar M, więc lecimy przymierzyć i zobaczymy, jak w niej wyglądam. O, okej. Sukienka jest ładna, fajna, ideolo, słuchajcie, moi drodzy, para pam pam pam. Kurde, tutaj ma z boku też takie fajne wycięcie, proszę Państwa. Ej, mega fajna jest, bardzo ładna. Mega mi się podoba ten materiał. Nie jest taki zły, jak go się nosi, nawet może fajniejszy, bo na lato taki przewiewny będzie git. No i przesuper jest ten wzór, jestem w nim zakochana. No dobra, no to lecimy, słuchajcie, z kolejną sukienką. I kolejna sukienka, już Wam pokazuję, to jest, ja wyłapałam ją dzisiaj, bo ja nie przeglądałam tych ubrań ogólnie, jakie dostałam, bo dostałam tą paczuchę dzisiaj, tylko tak mniej więcej zobaczyłam, co nie, czy wszystko przyszło, czy to jest, nie wiem, paczuszka podzielona na dwie.
Okazało się, że jest to paczuszka podzielona na dwie i nie było tutaj wszystkich rzeczy, które zamówiłam, ale kurczę, powiem wam szczerze, że już nie wiem, ile czasu mi idzie ta druga paczka. Muszę się skontaktować z Croppem, bo już troszkę się niepokoję, o co chodzi, a uznałam, że wstawię wam już ten filmik, bo już nie mogłam się doczekać, aż zobaczycie chociaż pierwszą część, a jak przyjdzie mi reszta ubrań, to wstawię wam drugą.
No i słuchajcie, taka różowa sukienka i mam później, jeśli się nie mylę, taką samą identyczną, tylko że w innym kolorze. Mam jeszcze w niebieskim, taki kolorowy wzięłam, kurde, blaszka normalnie w te wakacje to będę kolorowa baba, jeszcze taka niebieska. I jest to rozmiar również M i ta sukienka jest za 79,99, tak samo jak ta różowa. Myślę, że tutaj możemy przymierzyć jeden kolor i ja bym postawiła na różowy, jakoś dzisiaj mam ochotę na różowy. Jeśli będzie dobra, no to dwie tak samo będą dobre, jeśli będzie zła, no to dwie tak samo będą złe, więc lecimy z tym. No mega ładna, kurde. Taka niby, no nie niby, jest taka mega normalna, no bo wiecie, po prostu w jednym odcieniu i długa, ale jest przezarąbista. Bardzo mi się podoba, serio. I wiecie, co jest ogromnym plusem, bo często miałam tak, że jeśli brałam na przykład XS, no to na mnie nie wchodziło, ale w biuście tutaj było dobre, dlatego że go prawie nie mam, tak? A jak na przykład brałam M-ki, to często było tak, że w tym biuście od razu miałam, nie wiem, no wiecie, taki tutaj wszystko odsłonięte, dlatego że te bluzki były robione pod dziewczyny, które mają większy rozmiar stańka, a tutaj, moi drodzy, wszystko fajnie, więc cacy. Jestem bardzo zadowolona i w sumie mogłabym... Dobra, przymierzę od razu niebieską, zobaczymy, czy mi w ogóle ten kolor pasuje. Ej, takie same, ale jednak ta jest luźniejsza, a to jest ten sam rozmiar i wszystko, ale ta jest luźniejsza i o wiele mniej mi się chyba podoba, chociaż... Ej, i teraz mogłabym wykorzystać na przykład ten mój opasek. Nie no, pasuje jak ulala, chyba pasuje. Patrzcie, jak to wygląda. Mi się wydaje, że to pasuje. O matko jedyna, a czekajcie, a ta torebka niebieska? Dobra, chciałam tutaj zhejtować to, ale... Dalej, słuchajcie, mamy czarną sukienkę, co jest dla mnie trochę wyjściem z mojej strefy komfortu, dlatego że ja nie lubię się ubierać cała tak na czarno, bo te ubrania takie całe czarne kojarzą mi się z czasami, kiedy byłam alternatywna, a te czasy po prostu nie kojarzą mi się dobrze, tak? Bardzo lubię ten styl u innych dziewczyn, ale po prostu nienawidzę go u siebie, dlatego że miałam wtedy ciężki moment. Ale słuchajcie, ta sukienka tak przykuła moją uwagę, bo patrzcie, jak ona ślicznie wygląda. Ma takie przepiękne rozcięcie tutaj mega długie i wygląda ona naprawdę przepięknie, dlatego uznałam, że kurczę, fajnie by było wypróbować tak wyjść trochę ze strefy swojego komfortu. Tylko że ta kosztuje 120, czyli że jest chyba najdroższą rzeczą, którą jak na razie stąd wyjęłam. Mam tutaj idealny przykład tego, jak bardzo rozmiarówka nie ma znaczenia i dlaczego właśnie nie powinniśmy się sugerować tymi wszystkimi cyferkami i myśleć, że to one właśnie wyznaczają naszą wartość. Mierzyłam już trzy sukienki, słuchajcie, o rozmiarze M i każda była na mnie dobra, a nawet niebieska była trochę za luźna. A słuchajcie, tutaj mamy kolejną sukienkę w rozmiarze M i się nie domyka.
Więc słuchajcie, tą sukienkę będę mogła oddać którejś z was tutaj osóbek. Zgłaszajcie się w komentarzu, kto by chciał właśnie tą sukieneczkę, a ja wybiorę jedną z tych osób. Napiszcie, nie, w sumie napiszcie, czemu chcecie tą sukienkę, to tak, no a czemu chcecie? No bo po prostu ją chcecie mieć. Nie wiem, napiszcie po prostu mi ten, że chcecie mieć tą sukienkę i na przykład i wymyślcie jakiś krótki wierszyk z tu, nie, dobra, nie. <laughs> Po prostu napiszcie, że ja chcę czarną sukienkę i wylosuję z tych osób, które właśnie napisały, że chcą. No, więc tutaj taka przypominajka, że po prostu nie powinniście się sugerować właśnie czy to cyferkami na wadze, czy to cyferkami tutaj o właśnie rozmiarowymi, czy czymkolwiek innym. Pokażę wam, jakby to wyglądało, gdyby się dopięło. To by wyglądało tak, czyli że naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, więc naprawdę dziewczyny, bierzcie póki gorące, jak świeże bułeczki z Biedronki o 7 z rana. Nie, o 6. Teraz się czuję jak te panie, które <laughs> nagrywają live na TikToku, te takie, wiecie, kochana, dla ciebie emeczkę znajdziemy, dla ciebie znajdziemy wyjątek normalnie. Teraz zostały nam same eleczki, ale dla ciebie znajdziemy emeczkę. A jak będzie trzeba, słuchaj, kochana, to my nawet ją zwiążemy sznureczkiem, żeby ci idealnie pasowała. Dobra, lecimy dalej z sukienkami. I słuchajcie, o, tutaj mam taką, dobra. Wzięłam taką sukienkę z panterką, bo ja naprawdę lubię ten wzór. Uznałam, że nie no, muszę ją mieć i muszę ją chociaż przymierzyć, więc dajcie mi ją przymierzyć. Ta sukienka to jest rozmiar również M i kosztowała 109,99. Dobra, tak ona wygląda chyba średnio. Bardziej jakby była trochę bardziej obcisła tutaj w talii. W sensie, nie wiem, jeśli mam być szczera, nie jestem do niej w 100% przekonana. Mam wrażenie, że wyglądam trochę jak jaskiniowiec. Nie wiem czemu, ale po prostu daje mi to vibe jaskiniowca albo takiej po prostu sukienki nocnej. Ewentualnie mogłaby robić jako taka spódnica, bo wiecie, teraz na przykład często tak się robi, że zakłada się na sukienki i bluzki i to jest jako taka ala spódnica. Wtedy tak, wtedy git, ale jeśli miałabym w niej chodzić jako w takiej samej sukience, szczerze nie wiem. Nie wiem, musiałabym jeszcze to przemyśleć, bo w sumie z tamtą sukienką, co byłam na samym początku, też tak miałam, że na początku mi się nie podobała, a teraz w niej chodzę zadowolona, ale ta, no na razie jej nie czuję, możecie pisać w komentarzu, co wy o niej sądzicie. I wydaje mi się, słuchajcie, że z tej właśnie sukienki mam jeszcze jedną na takiej zasadzie. A może jednak, a nie no mam, tylko taką, tylko że po prostu w innym kolorze i już przymierzę, bo już wiem z tych sukienek różowej i niebieskiej, że nawet jeśli ten sam rozmiar i ponoć krój i wszystko to może się to trochę różnić. I jest to, słuchajcie, taka czarna, tylko że z takimi białymi paskami. Ta sukienka wydaje mi się, że jest podobna ogólnie krojem do tamtej.
Odzywam się do Was ze światów, słuchajcie, i fun fact, mam dzisiaj na sobie tą sukienkę. Na początku wtedy właśnie jak nagrywałam ten haul, naprawdę mi się średnio podobały te sukienki na mnie, a teraz jestem w nich szczerze zakochana. W tej w panterce, co ja miałam takie, że nie, już bardziej ta czarna, to w czarnej naprawdę bardzo dobrze się czuję, ale w panterce o wiele, o wiele, o wiele lepiej, więc jednak bardzo, bardzo mi się podobają. I tak samo jak miałam na przykład problem z tą niebieską, co nie, że byłam taka niepewnie przekonana, to już ją miałam raz na sobie i naprawdę bardzo mi się ona podoba. No a teraz lećcie i oglądajcie dalszy odcinek. A w ogóle tu mam nowe paznokcie, patrzcie,
No to nic, bo mam jeszcze mnóstwo innych super rzeczy, więc nie ma co się smucić, trzeba się cieszyć. Dobra, <laughs> lecimy dalej, lecimy, słuchajcie, dalej. Lecimy z kolejnymi rzeczami. A kolejne rzeczy, to już chyba wszystkie w ogóle sukienki tutaj obczaiłam i teraz będziemy lecieć ze spodniami, spódnicami i bluzkami. No to pierwsze może polećmy z jakąś, na jakimś tutaj tym. Zacznijmy od spodni, okej. No i tutaj mamy takie, słuchajcie, zwykłe, basicowe dzwony, ale po prostu potrzebowałam do szczęścia takich dzwonów. I one są chyba z niskim stanem, więc git, to jest rozmiar M38 i kosztowały 120 zł. A do tego założymy górę... Ej, nie, jeszcze chyba jedną sukienkę mam. A, sorry, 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 moi drodzy, jeszcze mam jedną sukienkę, o taką, o. Taka o po prostu z takim motywem kwiatkowym, taka dziewcząca. Więc jeszcze szybko przymierzamy ją i wtedy lecimy z tamtymi rzeczami. No słuchajcie, i to jest o kurde, jakie to ma ten wycięcie. To jest klasa, słuchajcie, tutaj wszystko opina, tutaj tak zwiewnie, fajnie. No nie, no po prostu idealne, naprawdę. A ile to kosztowało? Poczekajcie, bo zapomniałam sprawdzić. I super, ekstra jest, naprawdę bardzo mi się podoba. No jest zarąbista, naprawdę. Bo tutaj mega fajnie tak jest taka opięta. Na dole jest taka zwiewna. Siurubururam pam pam. No cudowna jest, powiem wam. No to teraz lecimy do spodni, o tych o. I do góry, może w sumie o to weźmiemy, no ta bluzka się wydaje mega ładna. Taki topik różowy z taką kokardką i on kosztuje 49,99. Dobra, ej, stop, stop. Ten top, po pierwsze, ten top jest przepiękny, może jakoś zejdę, żeby wam pokazać, ten top jest przepiękny, moi drodzy, i nie prześwituje, co jest super, bo ja nie lubię nosić stanika. Ej, ale patrzcie na te spodnie. One są nice, one są mega nice, tylko że są mega długie również. I no, ale nie, ogólnie to są cacy. Czekajcie, może wam jeszcze pokażę tak jakoś z dołu. Proszę Państwa, no ekstra, klasa normalnie, klasa. Wymiatają, moi drodzy. Spodnie też niekoniecznie muszą być za długie, ja mogę być za krótka, bo mam 1,62 m powiedzmy, więc to jest jeszcze inna sprawa. Ale dwie rzeczy mi się bardzo, bardzo podobają, więc jestem bardzo zadowolona, bo na ogół nie lubię kupować właśnie spodni w jakichś sieciówkach, dlatego że zazwyczaj, znaczy Boże nie, stop, co ja gadam, sorry, <laughs> na ogół nie lubię kupować spodni przez internet, dlatego że wolę je zmierzyć, no bo wiecie jak to z rozmiarówkami, no jest różnie, a tutaj naprawdę jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Teraz lecimy z kolejnymi spodniami, takimi, jak to się nazywa, welurowymi, nie, materiałowymi, o takim pięknym beżowym kolorze, które kosztowały zacne 110 zł i do nich możemy sobie założyć taką samą bluzeczkę, taki sam top, tylko że po prostu w czarnym kolorze. Albo zanim to słuchajcie, mam tutaj jeszcze body, ja w ogóle nie za bardzo lubię nosić bodów, ale to mnie jakoś tak urzekły, nie wiem w sumie czemu. I uznałam, że właśnie jeszcze do tych spodni jeansowych założę to body, bo myślę, że tak do jeansowych bardziej będą one pasować. I one mają zarąbisty materiał jak coś, kosztowały 70 zł. Prezentują się naprawdę spoko, tył też mają mega fajny.
Ale chyba body to nie jest moja bajka i myślę, że mogłabym Wam je również oddać, więc jeśli ktoś jest właśnie chętny, aby wziąć te body, no to może właśnie pisać w komentarzu, bo są naprawdę bardzo ładne, są mega fajne, fajne mają materiał taki śliski, fajny, ale po prostu to nie jest moja bajka, jakoś po prostu nie czuję się w tym mega super. No dobra, no to teraz już możemy oficjalnie lecieć właśnie do tego mojego duo tych spodni materiałowych i tej czarnej bluzeczki. Top jest, słuchajcie, zarąbiste, ale to już wiemy po tamtym różowym i te spodnie również są zarąbiste, są ekstra mega fajne, tylko słuchajcie, są trochę bardzo długie, patrzcie, mega długie są i nie wiem, no do krawcowej bym je dała chyba po prostu, albo jakoś takie sobie brała, coś takiego, no bo są na serio mega długie, ale tak na ogół wyglądają przesuper i mega mi się podobają. Są takie wygodne, że to jest po prostu hit. I myślę, że spoko właśnie będą teraz na to, bo nie są jakieś, jak to się mówi, grube, a są właśnie takie fajne, zwiewne, letnie. Już chyba musimy zostać przy tym topie, dlatego że teraz zostały nam same doły, no chyba że jeszcze liczymy właśnie tą oto bluzeczkę taką w kratki, no to wtedy nam jeszcze zostaje ona. To mogę już szybko założyć. Słuchajcie, ja nigdy sobie nie kupowałam takich bluzek. Po prostu było mi na nie szkoda kasy, bo wiecie, tu dużo jest tych dziur, a w sumie one zawsze były droższe i po prostu jak uznałam, że teraz mam za darmo, to sobie wezmę. Ej, ale ekstra! Mój drodzy, ale mi się podoba ta bluzka. Ale jest ekstra, nawet do tego topa. Jest superancka i czekajcie, już wam mówię, ile kosztowała. Kosztowała 89,99. Super ma materiał, w ogóle mega super jest. No dobra, no to teraz lecimy, słuchajcie, z dolnymi rzeczami. Ja ją sobie zostawię, bo jest naprawdę bardzo fajna, taka przyjemna. Lecimy z dolnymi rzeczami, więc jak już zostały nam same dolne, tak to ujmijmy rzeczy, to wezmę jakoś ten telefon tak, żebyście po prostu lepiej to mogli widzieć. Słuchajcie, dalej mamy również jeszcze jedne jeansy, które są bardziej taki mom jeans, czy tam jak to się nazywa, że wiecie, po prostu z niskim stanem i już odczuwam, że będą bardzo długie, ale są z niskim stanem, kosztowały, obstawiam, 120? Chyba nie kosztowały, bo nie mają ceny. A, no to są gratis, no to jak się spodobają, to bierzcie je, bo są gratis. Nawet nie są aż na takie same biodra, ja myślałam, że to będą na dosłownie same, ej, ale mimo to są chyba mega ładne, tak mi się wydaje. O kurde, blaszka, one są naprawdę mega ładne, tylko że bardzo długie, widzicie, ja po nich normalnie deptam, ale ogólnie to są serio mega ładne, rozmiaru mniejszego bym tu nie brała, bo już wtedy by tutaj mi nie wchodziły, ale są przezarąbiste, patrzcie. Superowe są, serio, ja nawet nie wiem, czy ja je brałam, jeśli mam być szczera, ale jak mam, to nie narzekam. <laughs> Dalej lecimy z czymś, na co najbardziej czekam, znaczy no może nie najbardziej, ale bardzo czekam, czyli słuchajcie, spódnicę i tutaj mamy pierwszą taką materiałową, białą spódnicę i mamy również taką w kolorze zielonym. Taką się ona, słuchajcie, prezentuje, już wam pokazuję.
Tak się ona prezentuje, no i lecimy mierzyć. Pierwsze może zacznijmy od tej białej. Zacznijmy od białej. A w ogóle tutaj mi się jedna jeszcze wzięła sukienka, zakrzątała. No to dobra, to zaraz przymierzymy ją. O kurde! No moi drodzy, spódnica cudowna. No cudo dosłownie w moim stylu. Dosłownie idealna jest. I wyobrażacie ją sobie z tą białą bluzeczką. Matko, przepadłam. Znaczy nie białą, tylko różową. No przepadłam. Tak samo fajowa jak biała, w sensie bardziej podoba mi się biała niż zielona, jeśli mam być szczera, ale jest również mega fajna. I moi drodzy, teraz słuchajcie, została nam ostatnia ostatnich rzeczy. Jest to sukienka, zapomniałam o niej. Jest ona taka szara, taka niby zwykła, po prostu przylegająca, ale patrzcie po pierwsze, jakie tu ma ładne takie ściaśnięcie, nie wiem, jak ktoś profesjonalnie nazywa. I to samo ma na tyle i chyba ma jeszcze taki tutaj o rozstęp, taki, że nie, jednak jest taka sama długa. No dobra, no to fajnie, przymierzamy i patrzymy, jak ona się będzie prezentować. Ale superowa sukienka! Ej, naprawdę bardzo mi się podoba. Znaczy, wiecie co, mega mi się podoba, ale w sumie mam do niej takie mieszane uczucia. Ale na serio bardzo mi się podoba, jednak czy chcę ją sobie zostawić? Tak się zastanawiam. Jeśli mam być szczera, to tak średnio. W sensie jest fajna, jest fajna, naprawdę mi się podoba, ale nie wiem po prostu, czy chcę ją sobie zostawiać. Mimo tego, że jest naprawdę bardzo ładna i bardzo mi się podoba, to jakoś jej tak na sobie po prostu nie czuję chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje i myślę, że ją bym również mogła oddać Wam. Czyli, że finalnie, moi drodzy, mam trzy rzeczy do oddania Wam. Pierwsza jest to właśnie ta oto sukienka, którą mam na sobie, drugie są to body, a trzecia jest to czarna sukienka. A tak poza tym to naprawdę wszystkie rzeczy mega, mega, mega mi się podobają, naprawdę są totalnie w moim typie, bardzo i z tych dodatków, i z tych ubrań. Mam nadzieję, że również podobał Wam się ten haul, słuchajcie, moi drodzy. Więc co, my już będziemy kończyć ten odcinek, ja się lecę myć i idę spać. No a Wam życzę udanego dalszego dnia, albo wieczora, albo nocy i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!